Cześć tapaski! Myślę, że każdy z Was kiedyś przeżył taką sytuację. Gadacie sobie ze znajomymi na imprezie, w pewnym momencie rozmowa schodzi na temat jakiegoś wypadku samochodowego. To brzmi trochę dziwnie, jak sobie tak o tym pomyślisz, kto normalnie gada o wypadkach samochodowych, ale z drugiej strony my uwielbiamy wypadki samochodowe. Zobaczcie, w wiadomościach codziennie będzie jakiś soczysty wypadek, może jeszcze jacyś ranni na górze. Na YouTubie zawsze macie świeży dostęp do jakichś nowych wypadków z rosyjskich kamerek. Grisha, pójdziesz my dawaj! Jakieś uderzenie, jakiś wybuch, jakiś meteor. Także tak, gadacie o wypadkach. I w pewnym momencie ktoś mówi, a mój wujek to miał kiedyś wypadek samochodowy, obróciło go i wypadł przez szybę i przeżył dzięki temu, że nie miał pasów. Aha. Myślę, że wszyscy słyszeliśmy jakieś różne warianty tej historii przynajmniej raz w życiu. Słyszałaś? Słyszałaś? Słyszałeś? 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 I ja zawsze zastanawiam się, w jakim celu ta osoba to mówi? W sensie, załóżmy, że każde zdanie, które opuszcza twoją jamę ustną, ma jakąś funkcję, co nie? Mówimy z jakiegoś powodu. To jest oczywiście bardzo górnolotne założenie, bo co prawda jesteśmy bardzo wygadanymi amebami, ale nigdy nie zakładałbym, że większość uruchamia przynajmniej jeden kulawy neuron, zanim otworzy swoją twarz, ale załóżmy, że tak jest. Cóż zatem chcesz przekazać tą anegdotą? Czy chcesz namówić nas do niezapinania pasów bezpieczeństwa, ponieważ znasz jedną osobę, która ich nie zapięła i przeżyła? To jest taka funkcja perswazyjna? Czy może po prostu uważasz, że jest to zajebiście ciekawa historia? Funkcja wizerunkowa. Oczywiście najprawdopodobniej jest to powód trzeci, ale musimy pamiętać i mieć świadomość, że nasze słowa mają jakieś konsekwencje i ta historia, pomimo że jest mega cool, jest po prostu odosobnionym przypadkiem. Zauważcie, że nikt nigdy nie opowiedział wam odwrotnej historii. A mój kolega ostatnio miał wypadek i pasy bezpieczeństwa uratowały mu życie. Aha. No chyba do tego są pasy bezpieczeństwa. Ta historia nie jest ciekawa, no bo najprawdopodobniej dzieje się setki razy dziennie. W samej Polsce rocznie dochodzi do ponad 30 tysięcy wypadków. I to nie licząc polskich komedii romantycznych. Dlatego pasy bezpieczeństwa to jest najprawdopodobniej bardzo często używany kawałek materiału. Ale jest jednak coś takiego w tych pasach bezpieczeństwa, że budzą w nas tą zawadiacką chęć, żeby ich jednak nie założyć i z nich zrezygnować. Czy chodzi o to, że tak łatwo ich nie zapiąć, czy o to, że tyle razy to zrobiliśmy i wszystko było ok? No pewnie chodzi o obie rzeczy, ale to zadziwiające, że widząc tyle wypadków nie jesteśmy w stanie gdzieś tak sobie wyobrazić, że my też możemy mieć wypadek. Powstaje tylko pytanie, dlaczego? W sensie, o co nam chodzi? Czy samo istnienie jakiejś zasady jest na tyle dogłębnie irytujące, że chcemy się jej przeciwstawić? Czy to, że musimy coś zrobić, już zasługuje na to, żeby się buntować? Nie chcę tutaj tracić czasu i udowadniać wam, że pasy bezpieczeństwa działają, bo to w miarę oczywiste, ale tak tylko dla pewności. Według różnych badań zapięcie pasów zmniejsza o ponad 50% szansę na poważne uszkodzenie ciała lub na śmierć. Czyli to znaczy, że ponad połowa ludzi, którzy w zeszłym roku umarli na drogach, być może cały czas by żyła. To dużo. Wiecie, dlaczego tak to mnie interesuje? Bo to jest jedna z takich małych, racjonalnych rzeczy, które po prostu nam pomagają, ale i tak tego nie robimy. I bardzo często z tym dyskutujemy. Ba, jest 10-12% kierowców, którzy deklarują, że po prostu nie zapinają pasów, tak? W ogóle.
Kiedy formułujemy swoje opinie, bardzo często, jeżeli nie zawsze, kierujemy się nie chłodną kalkulacją, czyli mózgiem, ale emocjami. No bo na przykład lubimy koleżankę, która opowiedziała nam, że jej wujek wypadł z samochodu i dzięki temu przeżył. Historie znacznie lepiej działają na naszą wyobraźnię niż jakiekolwiek dane, dlatego obraz wąsatego grubaska, który wypada z koziołkującego samochodu, zostanie nam w głowie na znacznie dłużej niż jakakolwiek statystyka. A jaka jest prawda? Być może słyszeliście, że lepiej jest wypaść z samochodu niż być w nim uwięzionym. Uwięzienie w samochodzie brzmi naprawdę przerażająco, niemniej jeżeli wypadniecie, to macie 25 razy większą szansę na poważne obrażenia i 6 razy większą szansę na śmierć. A jeżeli wypadniecie przez przednią szybę, to na 70% prosto na cmentarz. Więc pytanie, czy wolicie być uwięzieni, czy martwi. No ewentualnie na wózku. Sporo ludzi boi się, że samochody mogą się zapalić, ale statystycznie dzieje się to tylko w 0,5% przypadków. To nie jest amerykański film. Samochody to nie są koktajle Mołotowa, które tylko uderzą w drzewo i po prostu wybuchną od razu. Nie. Ktoś może powiedzieć, o co cię obchodzi, że on umrze, przecież to jego życie. Widzicie, to nie jest do końca takie proste. Nie chodzi tylko o jego życie. Jak mawia klasyk, volenti non fit iniuria, czyli chcącemu nie dzieje się krzywda, czyli jak mawia inny klasyk, nie ginie. Ale gdy ciało owego chcącego w swojej wolności uderzy w drzewo, wystrzeli z samochodu i będzie już całkiem szybkie. Przy prędkości 50 km na godzinę ciało wystrzeli z samochodu z siłą 1 tony. I może zabić kogoś, kogo napotka na swojej drodze. Sytuacja z pasażerami jeżdżącymi z tyłu jest jeszcze ciekawsza, ponieważ oni statystycznie znacznie rzadziej zapinają pasy niż ci z przodu. Powodów jest kilka. Na przykład kiedyś nie instalowano pasów na tylnych siedzeniach. Kiedyś też zabijano woły, żeby zaczął padać deszcz, więc może spróbujcie tej metody. Warto wiedzieć, że jeżeli mamy wypadek przy prędkości zaledwie 50 km na godzinę, to osoba siedząca z tyłu uderzy w przednie siedzenie z siłą 4 ton, więc ma dużą szansę na double kill na siebie i kierowcy. Ten odcinek nie jest po to, żeby udowadniać Wam, że warto zapinać pasy. Myślę, że wszyscy jesteście mądrzy i to wiecie. Ale pamiętajcie o tym zawsze, bo to jest bardzo mały gest, mega łatwo o nim zapomnieć, a jak widzicie, on jest naprawdę mega potrzebny. Chodzi mi o to, że nawet w kwestii, która jest tak oczywista, są badania, wciąż znajdują się sceptycy i wciąż możemy prowadzić jałowe dyskusje. Pomyślcie teraz, jak jest w przypadku tematów, które są bardziej złożone. Zobaczcie, jak silna w ludziach jest potrzeba buntu, potrzeba podważenia jakiejś zasady, nawet jeżeli jest ona tylko dla Twojego bezpieczeństwa i tak naprawdę nic Ci nie kosztuje, bo to jest tylko jeden mały gest. To w żaden sposób nie ogranicza Twojej wolności, poza tą filozoficzną kwestią, że musisz coś zrobić, a nie możesz coś zrobić. Dlatego jeżeli teraz usłyszycie historię o takim wujku, który przeżył, to zapytajcie osobę, która ją opowiada, no dobra, ale co z tego? Statystycznie jest wyjątkiem i to rzadkim. Nie usłyszelibyśmy tej historii, gdyby przeżył dzięki pasom, bo to nie byłoby ciekawe. A powiedzmy sobie szczerze, chyba wszyscy wolimy, żeby nasze historie o wypadkach były nieciekawe, a nawet żadne. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie kanał. Niedługo kolejne odcinki i chciałbym Wam powiedzieć: hej, jeszcze jedna ważna sprawa. Wypełnijcie ankietę, która jest w linku w opisie i tutaj się pewnie pojawi. To jest ważna sprawa a propos tego, co chcemy jeszcze zacząć i nam pomożecie w wybraniu kierunku. Poza tym sprawdźcie ostatni odcinek z moją historią z Openera. Sprawdźcie go, sprawdźcie go. Dzięki.